Rozpocząłem zejście. W zejściu spotkałem najpierw Artura. Oni byli w odległości dwadzieścia minut od szczytu. E, wiedziałem już, że chłopaki na pewno na szczyt wejdą. Zdjęcie, to jest zdjęcie zrobione przeze mnie ze szczytu. Tutaj widać Rocky Summit, a tam jest przełęcz, z której przyszliśmy, tak? To jest ten odcinek. I na dużym zbliżeniu tu widać jedną osobę, drugą osobę i trzecią osobę. To są, e, szedł najpierw Artur, w, w podobnej odległości chłopcy szli od siebie, potem szedł e, Maciek, na końcu szedł Tomek. Ja schodząc spotkałem ich gdzieś w tym miejscu już na ostatnim podejściu, na tej przełączce, na ostatnim podejściu do szczytu. Z każdym z chłopaków zamieniłem kilka zdań, każdemu pogratulowałem, e, zapytałem o to, jak się czują. E, Artur powiedział, że dobrze, że okej. Maciek, Maciek powiedział, że Maciek się trochę skrzywił tylko i kiwnął głową. Pogratulowałem mu, mu, powiedziałem, że strasznie się cieszę, że właśnie w końcu, że jemu się udało, um, uda wejść na ten szczyt. Rozmawiałem też z Tomkiem. Z Tomkiem rozmawiałem najdłużej. Zapytałem, jak się czuje. Mówił, że, że czuje się okej. E, zwróciłem uwagę, że, że muszą się strasznie śpieszyć. I też e, pamiętam, że powiedziałem Tomkowi: Tomek, no żebyście nie wpadli na pomysł jakiegoś biwakowania, całą noc musicie schodzić, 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 nie? Bo ja miałem taką świadomość, że zimą, dla mnie, dla mnie osobiście idea biwaku zimą jest zupełnie abstrakcyjna i jest to rzecz, której no, no nie da się po prostu przeżyć w moim mniemaniu, przynajmniej ja nie byłbym prawdopodobnie w stanie. W momencie, kiedy mijałem chłopaków, tutaj jakby dużo głosów do mnie dotarło, że były kontrowersje związane z tym, że myśmy schodzili osobno, że w tym zejściu się rozdzieliliśmy. Rzeczywiście tak było, natomiast w momencie, kiedy no, ja rozpocząłem to zejście, miałem taką świadomość, że jakby byłem przekonany, że chłopcy są w świetnym stanie, w takim samym jak ja, podobnie zmęczeni. Nie miałem żadnych wątpliwości, że, że mój partner od liny, za którego w tych kwestiach asekuracyjnych jestem odpowiedzialny, że Artur sobie świetnie da radę technicznie z zejściem. Wiedziałem, że Tomek jest z Maćkiem i że oni jako zespół również na pewno nie będą mieli problemów z zejściem. Także byłem w tym momencie przekonany, że wszyscy bezpiecznie dojdą do bazy. Ja wiedziałem, że mam jeszcze około czterdzieści minut światła. No i bardzo chciałem to światło wykorzystać do tego, żeby zejść jak, naj, jak najwięcej. Udało mi się jeszcze za dnia pokonać Około dwie trzecie grani. No i to te dwie trzecie grani dało mi olbrzymią przewagę nad chłopakami w zejściu. W momencie, kiedy zapadł zmrok, tempo schodzenia spadło co najmniej dwukrotnie, jeżeli nie więcej razy. No i tu trzeba powiedzieć o tej pułapce, tak? Schodząc ze szczytu trzeba było podejść pod górę. Czyli tak naprawdę nie było tak, jak zazwyczaj to bywa na ośmiotysięczniku, że wchodzimy na szczyt i możemy rozpocząć zejście. Nie, to było tak, że wchodzimy na szczyt i, i trochę było tak, że to nie jest jeszcze szczyt, tak? Że trzeba jeszcze iść dalej na następną, na następną. W zejściu widziałem światło za mną, jak już dotarłem na przełęcz. Widziałem światło na grani posuwające się. Domyślałem się, że to jest Artur, że on idzie pierwszy. Rzeczywiście ten odcinek od przełęczy do namiotów był bardzo męczący. E, odpoczynki co kilka kroków. E, no i głównym moim zmartwieniem wtedy było to, jak znaleźć namioty, bo to jest jednak rozległy, uszczeliniony stok pełen seraków. E, bardzo się o to martwiłem, zaprzątało to moją, moją myśl. E, wymagało dużej koncentracji, żeby odtworzyć całą tą drogę z góry i w nocy po ciemku na te namioty trafić. E, I widziałem cały czas tego schodzącego Artura. Dopiero w odległości koło godziny, półtorej od namiotów, e, odwracając się w tył, patrząc na to, gdzie są chłopcy, czy widzę światła, wiedziałem, że powinienem widzieć ich czołówki. Zobaczyłem e, czołówkę na grani. No i to mnie przeraziło, absolutnie mnie przeraziło. E, wiedziałem, że coś poszło nie tak, że coś jest nie w porządku, że nikt z, nikt z kolegów nie powinien w tym momencie znajdować się na grani, wszyscy już powinni być poniżej przełęczy i schodzić. E, dlatego pierwszą rzeczą, którą zrobiłem po dotarciu do namiotu, było rzeczywiście próba naprawy tego radia. Spędziłem na tym koło piętnastu minut. Udało się to przestawić. Okazało się, że trzeba było radio odblokować, wcisnąć tylko jeden przycisk. Po prostu zmieniły mi się presetowane, czyli programowane wcześniej stacje. No, uzyskałem łączność z Krzyśkiem, włączyłem się szybko w łączność z Tomkiem, dowiedziałem, co się stało. No, pojawiło się zmartwienie o to, że Artur cały czas nie schodzi, natomiast ja widziałem jego światło, oczywiście dawałem mu sygnały świetlne, zacząłem gotować picie. W pewnym momencie Artur mi zniknął z oczu. No, wydało się to niepokojące. O godzinie, myślę, że koło dwunastej, dwunastej trzydzieści wyszedłem po Artura, żeby sprawdzić, co się dzieje, dlaczego on nagle mi zniknął z pola widzenia. No, rzeczywiście to wyjście było bardzo, bardzo ciężkie. Ja tak naprawdę pół godziny mnie nie było, pół godziny, czterdzieści minut mnie nie było w namiocie. W tym czasie udało mi się pokonać około pięćdziesiąt metrów terenu. Schemat był taki, że robiłem, e, robiłem jeden krok, jeden krok to było osiem oddechów. Musiałem to liczyć, oczywiście wyznaczać sobie cele, często się to w górach robi, natomiast rzadko, e, rzadko idzie to aż tak ciężko. osiem oddechów na jeden krok.
Trzy kroki, po trzech krokach długi odpoczynek, trzeba było siąść na śniegu, odpocząć. No, a po czterdziestu metrach stwierdziłem, że to jest po prostu kompletnie bez sensu i, i że ja po prostu nigdzie nie dojdę. E, zawróciłem z powrotem do namiotu. E, Artur się na szczęście objawił e, chwilę później. Nawiązaliśmy kontakt głosowy, e, potem już wzrokowy. Artur koło drugiej, myślę, że trochę może, nie wiem, druga dziesięć, druga piętnaście, e, dotarł do obozu. No i cały czas czekaliśmy na Maćka. Byliśmy pewni, że w każdej chwili on po prostu dojdzie. No i bardzo, bardzo się martwiliśmy o Tomka. Myślę, że nigdy nie zapomnę tej nocy w bardzo złym tego słowa znaczeniu, bo rzeczywiście dramatyczne i traumatyczne były rozmowy z Tomkiem. Wszyscy się włączaliśmy w tą łączność, próbowaliśmy go namówić w każdej łączności po prostu do zejścia. One rzeczywiście były powtarzalne, te, te łączności. No i była mowa o tym, że każdy krok w dół przybliża Tomka do życia, każda sekunda tam no, przybliża go do śmierci.